W związku z tym, że kwitną kasztany i mamy już maj, co oznacza, że zbliża się czas matur, dlatego też dzisiaj spotykamy się właśnie z jednym z maturzystów, a także jest to również zakończenie pierwszego roku uczniów klas pierwszych i dlatego też zaprosiliśmy dzisiaj do rozmowy uczennicę właśnie pierwszej klasy liceum o profilu policyjnym, o tym, żeby powiedzieli nam kilka zdań na temat zespołu szkół w Rakowicach. Mateusz Rękiewicz, uczeń trzeciej klasy liceum ogólnokształcącego w Zespole Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich o profilu wojskowym z Bolesławca. Mateusz, co najbardziej zapamiętasz z pobytu w Zespole Szkół w Rakowicach?
Miłym wspomnieniem na pewno będą moi znajomi, z którymi spędziłem 3 lata w internacie. A o życie szkolne, no to na pewno mój <laughs> ukochany wychowawca, który <laughs> ganiał zawsze mnie za godziny nieusprawiedliwione lub uciekanie z lekcji. Ale to też jedno i to samo, ale miłym właśnie to będzie wspomnienie, że ktoś piłował zawsze mnie o te godziny.
Co dał Ci pobyt w Zespole Szkół w Rakowicach?
No to na pewno podbudował mnie fizycznie. Jako klasa mundurowa mamy dość wysoki nacisk na kwestie fizyczno-sprawnościowe. To pod tym właśnie względem stałem się bardziej wysportowany i elastyczny właśnie pod tym profilem.
W jaki sposób pobyt w Zespole Szkół Ekonomiczno-Technicznych będzie miał wpływ na Twoją przyszłość, na Twoją karierę zawodową?
W sumie wpływu nie będzie miała na mój wybór, jeśli chodzi o dlaczego wybrałem klasę mundurową, bo wiedziałem, że chcę po prostu iść do wojska, to po prostu stwierdziłem, że pójdę sobie do klasy licealnej o profilu mundurowym, a to, że chcę być żołnierzem, to akurat jest moja własna inicjatywa.
Jeśli mógłbyś cofnąć się w czasie i po raz kolejny stanąć przed wyborem szkoły średniej, czy wybrałbyś zespół szkół jeszcze raz?
Jakbym wiedział, że takich ludzi spotkam, to <laughs> bez wahania bym wybrał. Ale biorąc pod wzgląd, jak nasze życie wygląda w tej szkole, to naprawdę wybrałem tą szkołę jeszcze raz.
Powiedziałeś, jak wygląda życie w naszej szkole, czyli jak ono wyglądało przez te 3 lata z Twojej perspektywy?
Z perspektywy ucznia, no to pierwsze 2 lata były dość bardzo fajne i lekkie, ale trzecia klasa to już była nałożona z wysokim naciskiem. No wiele potu i zarazem trudu też się przewinęło przez te korytarze szkolne, ale daliśmy radę razem z moimi kolegami i koleżankami z klasy. I to jest właśnie to miłe wspomnienie, że to nasze, że właśnie życie tak wyglądało, że razem doszliśmy do końca trzeciej klasy. No nieliczni odpadli, ale to jest właśnie to, że nie każdy sobie podoła z tym zadaniem.
Biorąc pod uwagę to, że jesteś w klasie mundurowej o profilu wojskowym, co tutaj wziąłbyś dla siebie na przyszłość bycia właśnie na tym kierunku?
Szkolenia mundurowe. Nasza szkoła akurat oferuje nam szeroki wybór poligonów, zarazem dla mojej koleżanki z profilu policyjnego, jak i wojskowego. Zawody, na które osoby, które się sprawdzają tam w różnych kwestiach wojskowych, to na pewno będą na nie jeździły. No i też nasza szkoła zajmuje podium zawsze na zawodach wojskowych, no to świadczy samo za siebie, że mamy <laughs> chyba na elitę w szkole.
Twoje pierwsze skojarzenie, jak usłyszysz nazwę Zespół Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich.
Internat.
Dlaczego właśnie internat?
Bo internat to był nasz przez 3 lata w sumie drugi dom. Tam najwięcej czasu spędziliśmy, nie biorąc pod uwagę szkoły. No bo tam spaliśmy, tam praktycznie <laughs> non stop coś robiliśmy z kolegami, jak była nuda, oczywiście się uczyliśmy. <laughs> Ale no właśnie przez te 3 lata to my tam po prostu i się integrowaliśmy i to były właśnie te 3 lata miło spędzonego czasu.
Dziękuję bardzo. Jagoda Kupracz, uczennica pierwszej klasy Liceum Ogólnokształcącego w Zespole Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich o profilu policyjnym z Bolesławca. Jagoda, dlaczego właśnie Zespół Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich?
Zaczęło się od tego, że dowiedziałam się w sumie o niej, jak przyjechali do nas z prezentacją na dni otwarte do gimnazjum. Potem jeszcze znajomi mnie namawiali i tak w sumie zaczęłam czytać o tej szkole, zobaczyłam, że ma dużo ciekawych kierunków, właśnie ten kierunek policyjny, jest bardzo mało szkół teraz o tym kierunku. I tak stwierdziłam, że kurczę, jak ta szkoła ma taką dobrą opinię, to czemu nie spróbować? Dużo zajęć.
Jakie oczekiwania spełnia szkoła w zakresie właśnie klasy policyjnej? Twoje oczekiwania?
Na pewno mamy dużo szkoleń, co najmniej raz w miesiącu jesteśmy na poligonie w Bolesławcu. Mamy różne wyjazdy kilkudniowe, rajdy, nie rajdy, szkolenia mundurowe w szkole, psychologię jako mundurówka. Także na pewno jest dużo zajęć, które ukierunkowują nas na ten zawód.
Jak oceniasz swój pierwszy rok pobytu w Zespole Szkół w Rakowicach?
Oceniam go w sumie bardzo dobrze, poznałam dużo, naprawdę dużo ciekawych osób, no właśnie nowe znajomości, bardzo dużo zajęć dodatkowych. Czas w internacie też zawsze spędzamy jakoś aktywnie, więc na pewno nie ma tu czasu na nudę.
Które zajęcia dodatkowe poleciłabyś szczególnie?
Szczególnie chyba poleciłabym zajęcia z biologii i z matematyki. Jest też bardzo dużo treningów sportowych. W internacie mamy zajęcia wokalne, rękodzieło, także naprawdę jest tutaj co robić.
Czy poleciłabyś Zespół Szkół w Rakowicach swoim młodszym koleżankom i kolegom?
Myślę, że jak najbardziej jest to dobry wybór. Idzie tu spotkać naprawdę ciekawych ludzi. Bardzo można zawrzeć w znajomości na wiele lat. Nie ma tu czasu na nudę. Naprawdę kadra nauczycielska, pedagodzy, no kiedy ktoś chce pomoc, oczekuje pomocy, na pewno nigdy nie zostanie pozostawiony sam sobie.
Dziękuję bardzo.